Siemanko, z tej strony Knok, witam was w ostatnim odcinku z serwera Our New Life. Dzisiaj rozstrzyga rozstrzygamy konkurs na wygranie Wicka, mojego oczywiście, za darmo. E, wie, więc osoba, która wygrała pod komentarzem, ten inaczej Archie, czyli admin, dostał bana, więc zrobię losowanie z tabeli serwera. Mam już odpaloną stronę do losowania numera i ta osoba musi się zjawić obok mnie i dostaje za darmo Wicka. Więc idziemy losować osobę. Mamy numer dwadzieścia dwa, więc musimy... Haha! Wylosowało mi- mnie, yy, więc to się nie liczy. Więc jeszcze raz. dziesięć, no to tu już chyba będzie ktoś. O, jest jakiś typek. Więc piszemy do niego na P M, żeby się zjawił. I na razie musi nam odpisać, ale będzie lipa. trzysta dziewięćdziesiąt siedem I D. Chyba nie odpisuje typek. A jeśli nam nie odpisze, no to będę tak cały czas wybierał, no to pół serwera będę losował. No ale jak widzę, ludzie się nie interesują tym. Więc losuję znów, tak cały czas. Wybieramy numer dwadzieścia. dwadzieścia to jest jakiś typek, który nie wiem czy... Ja widzę, cały czas spamię do ludzi, którzy nie chcą się zjawić pod urzędem. Jeśli nie, no to wezmę pana, który nie wiem. Yy, nie no, to jest ostatni raz. Trzy razy pod rząd losujemy ostatni numer, to jest dwadzieścia dwa. Znów mój, oczywiście najlepiej. Będziemy tak cały czas, bo mi nie wywe... O, a jest już ciekawszy numer, jest sześć. Jest jakiś D pol, po, polski koks, może on coś napisze. O, jak widzicie, jakaś osoba odpisała, że przyjdzie po to auto. Więc jakiś, nie ma, nie ma dużo C J-ów na tym serwie, bo napisał, że idź, idę, więc ja mu pokażę tego Wicka.
To nie jest on. Więc szukamy go. Gdzie on jest? Pan Koksu. Pan Koksu musi tu gdzieś być.
To tam ci nie chcą?
Nie. Miał to być numer sześć. Gdzie on jest?
Nie chciał
Czekam na numer sześć, ale widzę, coś mu to szybko nie idzie, to zjawienie się pod urządem. O, idzie, idzie. Chyba on.
Wyczepką swoich.
Więc jak widzicie, mamy pierwszego. Kur... A, było trzysta dziewięćdziesiąt siedem I D. Więc ja tu chciałbym go sprzedać mu. O, tutaj mamy sprzedaż pojazdów. sześć trzysta dziewięćdziesiąt siedem za złotówkę. I D sześć trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Więc widzicie, wygrał jakiś typek z I D sześć, mojego Wicka stunowanego. Podam mu jeszcze kanał. Więc elo, trzymajcie się, do następnego odcinka.